Cześć, mam na imię Zuza, mam 14 lat i choruję na nieuleczalną chorobę mukowiscydozę. Choruję na tą chorobę od urodzenia. Codziennie muszę przyjmować ogromną ilość leków, robić inhalacje, drenaże i myśleć o tym, aby oddychać. Nie chodzę do szkoły, bo nie mogę przebywać w dużych skupiskach ludzi, nie spotykam się z rówieśnikami. Tak naprawdę nie żyję jak normalna, współczesna nastolatka. Żeby móc normalnie żyć, muszę przyjmować bardzo drogie leki, Kaftrio i Kalydeco. Roczna kuracja kosztuje około 1 200 000 złotych. Mam też swoje pasje. Kocham makijaże, uwielbiam je robić, wykonywać je na sobie i na innych. W przyszłości chciałabym zostać wizażystką. Żebym mogła rozwijać swoje pasje, potrzebuję dobrej kondycji zdrowotnej. Proszę, jeśli możesz, pomóż mi oddychać i normalnie żyć.